Siemanko. Ogólnie nie wiem, co wam ostatnio nagrywałem. Tu jest jeszcze pianka. Trochę było robione, ale trochę też auto stało u blacharza, bo ma parę rzeczy porobionych. Trochę jest ze ścianą, trochę z podłogą, więc wszystkiego trochę wam pokażę. Pokażę wam też, ile paczek poprzychodziło, ile różnych rzeczy musiałem albo chciałem kupić, może tak. <laughs> Ściany. Ściany będzie osobny odcinek o tym, więc na razie tylko tak rzut okiem. <laughs> Nie wiem, czy jeszcze będzie osobny odcinek o tej podłodze. Na to idzie właśnie jeszcze pianka. Nie wiem, ona ma 9 mm, chyba 9 mm. A to jest 2 mm bitumiczna mata. Prawie, że mi starczyło. Tutaj takie wąskie dwa paseczki mi brakło. Lecimy dalej. Zakupy. Dwa okna. Lewe i prawe. To jest jedno okno, a to jest drugie. To już mam odsuwane i to jest poliftowe. Troszkę ma inny mechanizm. Tutaj ma dziurki. Natomiast to jest... To ma inny mechanizm. Inaczej się to luzuje czy coś takiego. Są z 92 roku, bo mają dwójkę, więc nie sądzę, że 2002, raczej 92. To się jakoś chyba też sprawdza kropkami, plamkami czy coś takiego. Jak widzicie, fotele <laughs> takie troszkę obrzygane. To dlatego, że no, tam miałem dziurę, tu miałem dziurę, więc powiem wam trochę o blacharce. I tu mam jeszcze dziurę. Tutaj jest dziura i tutaj będzie pianka. I teraz jejku, jak to, ale druciarstwo, pianka i w ogóle. Ale tutaj będzie pianka, bo ten próg będzie wymieniony. On jest na razie zakonserwowany, trochę tak go obczyściłem i go czymś tam pomaluję, żeby się nie rzucał w oczy. Natomiast cały ten próg pod tutaj, jak to się nazywa, pod drzwiami przesuwnymi, pod tą rolką, bo on tutaj przestał istnieć. O. <laughs> Tutaj tego kawałka po prostu nie ma. A próg kosztuje jakieś też śmieszne pieniądze, chyba stówkę kosztuje. Taki podwójny, bo on ma chyba taką jedną krawędź, drugą. No ale niestety umówić się do blacharza, no to z terminami ciężko, teraz też wakacje, jak najbardziej rozumiem. Więc najpierw mi cerował tamte dziury, dwie z tyłu, tą mniejszą i większą, a teraz miał mi zacerować te dwie większe, ale okazało się, że tam też z tamtej strony mocniej próg jest zgnity i to tak w sumie wewnętrzny, więc jak już wewnętrzny, to i zewnętrzny, bo widać było, że tam nasi byli, że tam pianka już była, a ten próg też był słaby, więc kupiłem dwa progi zewnętrzne, tamten też wewnętrzny i zostało to wymienione. Więc mam nowe progi, teraz zabezpieczone farbą, one będą też pomalowane, jeszcze nie wiem czym.
Tutaj czym to wykończyć? Pewnie jakaś szpachla będzie grana. Tutaj tak samo był jakiś taki nalot, purchel. Tutaj tak samo, więc też już to zakonserwowałem. Trochę teraz auto będzie w łatki, ale może jakieś, nie wiem, naklejki się nalepi. O, tutaj są nalepki, to i tutaj się można też pociągnąć nalepki i będzie dobrze. Może jakąś sticker bombę kupię. Tutaj pomaziane. <laughs> Pomaziane. Dosłownie pomaziane. Złapał mi deszcz, jak dzisiaj malowałem. Ta pogoda to jest naprawdę straszna. O, jaka tutaj opona jest pocięta, czy ona taka jest? W ogóle te opony są słabe. No, ale opony widzieliście na Facebooku. Tam już czekają koła, szesnastki. Z tej strony wam jeszcze pokażę. Tutaj z tej strony też już zakonserwowane. Jakie to... O, tutaj mi się te drzwi trochę źle stanąłem dzisiaj. O tak. Z tej strony też jest nowy próg. No i jest próg wewnętrzny. Więc tu jest twardo. Tutaj też jakiś kawałek szpachli będzie grany, czy coś takiego. A potem jak już całość będę malował, no to zajmę się też tymi innymi purchelkami, czy innymi takimi rzeczami, jak będę malował Raptorem. Jeszcze nie wiem w jakim kolorze, ale Raptor na pewno będzie grany. Na pewno to Raptorem oblecę. W końcu to jest synchro. I to jest... No i to będzie też taki kamper, więc czemu nie Raptorem? Zawsze to taka też guma, więc nie porysuje się, twarde, fajnie wygląda, łatwo się maluje. Idziemy zobaczyć, co tam jeszcze zakupiłem. Garaż cały zawalony, tak jak widać. Mnóstwo <laughs> drobnic i innych rzeczy. Co najbliżej stoi? Najbliżej stoi lodówka. Lodówka wygrana na licytacji Boman czy coś takiego, wygrana za 326 zł. Nówka sztuka powystawowa, ma jakąś tam wgniotkę. Jak się prezentuje, to Wam pokażę, jak już będę to montował. Ma szare drzwiczki, 42 litry pojemności.
A co najważniejsze, to bardzo niski pobór prądu, bo 84 kWh na rok, czy jakoś to się tak przelicza, A++.
Jest to normalna lodówka kompresorowa na 220 V, nie jakieś dwunastki, jakieś na gaz czy coś takiego, tylko normalna 220 V. Na razie będę podpięty tylko po 220, potem będzie przetwornica i to ma sobie jakoś tam radzić. Wymyte plastiki na podsufitkę, podsufitka leży tam, podsufitka już jest podklejona. Tutaj jakieś głupoty, jakieś taśmy bagażowe, jakaś lampka 12-woltowa, gniazdo 12V zapalniczkowe. Nie mam klimy, więc mam wentylatorki, kupiłem dwa na przyssawki, ale ja je przerobię na jakieś klipsy czy coś takiego.
Żeby tam na tył trochę też bardziej nadmuch, że tak powiem, był. Tutaj jakieś ramki nowe. Folia do przyciemniania szyb. Chcę przyciemnić te tylne i boczne. Jedna to jest czarna, a jedna jest taka lustro weneckie. Z tyłu chciałbym to lustro weneckie. Jeszcze nie wiem, czy to dobry pomysł, ale folia kosztuje 15 zł, zawsze to można oddać, zmienić lub coś takiego. Tu jest najdroższa rzecz. Nie wiem, czy teraz mi się to uda otworzyć, ale chyba mi się uda. Nie wiem, czy wiecie, od czego to może być? Co to jest? To jest tłumik. Tłumik, pompka, <laughs> to jest karnister, a tam pod spodem jest chińskie webasto. Trochę się pośpieszyłem z tym webastem, bo na razie go nie zakładam. No, na lato to tak chyba podejrzewam, że będzie mi zbędne. No ale zakupiłem 500 parę złotych, wiadomo skąd. I będzie takie coś założone. Co my tutaj mamy dalej? Jakieś takie rzeczy typowo kempingowe, czyli stolik, no bo nie miałem stolika. Tutaj mamy halogeny. Halogeny będą, to znaczy oświetlenie na górze będzie takie zregulowane, żeby można sobie też zmienić kąt. Na 12 V. Wszystko to są normalne z marketów budowlanych produkty. No częściowo też z Allegro, ale takie normalne, nie do kampera. Bo wszystko to jest dla kampera. Gdyby taka żarówka była do kampera, to by kosztowała nie tam, nie wiem, 12 zł, tylko 36. Więc takie rzeczy. Tu mam taki grill. Niski, mały, fajny, rozkładany. Zarówno jest duży, jak i też ma regulację. Można to palenisko sobie regulować. Wydaje mi się, że starczy. Gdzieś to kupiłem, nie wiem gdzie. W Oszołomie chyba. Co my tutaj dalej mamy? Znowu jakieś gniazdka 12 V. Z tym się troszkę za szybko to kliknąłem, nie widząc rozmiaru i trochę chyba są za małe te przełączniki. Przełączniki, jakieś bezpieczniki, takie rzeczy. To jest ta moja chyba przetwornica. Nie wiem, czy to jest przetwornica, czy to jest prostownik. Muszę to obadać, <laughs> co to robi. Czy to robi 220 z 12, czy to robi z 220 12. A może to jest w jedną i w drugą stronę tak może działać. Kibelek. Kibelek, nówka sztuka. Nie wiem, jak to się czyta. Hetford? Nie wiem, coś takiego. Jeden z bardziej popularnych na serwisie aukcyjnym, więc zakupiony.
Kabel kamperowy do przedłużacz, żeby się podpiąć. Kątowy z wyjściem tutaj, od razu też na 220. Bardzo fajny kabelek, 15 metrów. Myślę, że starczy. Potem, gdyby trzeba było, no to będę po prostu woził drugi przedłużacz i się robił przepinki. Kable moje się zepsuły. To są jakieś marketówki 600 amperów. 600 amper. 600 amper, długość 2 metry. Chyba 15 zł ostatnio dawałem. Tutaj mamy kuchenkę gazową. Taka na kartusze. Ona ma też, widzę, wyjście na normalne zasilanie. Moja żona trochę marudzi, że to jedna kuchnia, ale na biwakach to się jedno takie garnkowe coś gotuje. Tutaj jakaś plandeka, chyba za 8 zł, żeby po prostu rozłożyć sobie 2 na 3 metry przed wejściem, żeby sobie nie brudzić. No i podsufitka. Podsufitka już wyklejona. Niestety miałem tylko klej tapicerski, tapicer, ale na pędzel, więc średnio mi się to... Tu już mi przesychało, tam już mi, żeby nałożyć na drugą warstwę, żeby to się skleiło. Tu było za mokro, tutaj było za dużo i tak najlepsze by było po prostu w sprayu. Więc następne rzeczy już na pewno będę sprayu. Tutaj jakoś się udało, zobaczymy, jak to się zamontuje, czy nie będzie jakichś szczelin i jak to się ogólnie ułożyło. Ramki, no to chyba wszystko, co tutaj na tą chwilkę jest. Jutro montuję pewnie podsufitkę i montuję jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, tą piankę wygłuszeniową na podłogę. Wkrótce pewnie te odcinki właśnie osobno ze ścianami, z podłogą, no i z tym, i z zabudową, która teraz będzie robiona, bo tam też, już Wam nie pokazuję, ale tam też jeszcze listewki, jakieś takie kantówki i inne takie rzeczy leżą, bo też już niektóre kupiłem, ale na pewno będę musiał jeszcze dokupić. Tyle. Jak się Wam podobało, to wiecie, co zrobić, a ja Was pozdrawiam. Cześć.